Od samego początku naszej kadencji jako Rady Nadzorczej szukamy takich rozwiązań dla nas, dla mieszkańców spółdzielni, dla członków spółdzielni, żeby maksymalnie obniżyć koszty funkcjonowania, tak? Czyli te bieżące rachunki. Po takim dość długim czasokresie udało się powołać nowy zarząd. No i w tej chwili widać efekty, bo zarząd nasz nowy nawiązał między innymi właśnie kontakt z zarządem waszej spółdzielni mieszkaniowej. No i przyjechaliśmy na taką wizytę studyjną zobaczyć te rozwiązania techniczne, które mnie osobiście bardzo interesują, bo wiem, że takowe są. Czy to spółdzielnie energetyczne, troszeczkę bardziej skomplikowane od strony formalno-prawnej, ale tak jak pokazuje przykład waszej spółdzielni w Lubartowie, można to zrobić własnymi siłami, tak? Przy pozyskaniu środków zewnętrznych. No i właśnie tutaj zarząd spółdzielni w Lubartowie pokazał nam te rozwiązania, które są no, bardzo fajne, takie właśnie proekologiczne to raz, które no, prowadzą do tego, że te rachunki no, drastycznie spadły w dół, a w tej chwili wybieramy się na wizję <laughs> lokalną, żeby zobaczyć te rozwiązania techniczne, dotknąć ich tak.
Na żywo. Czy to faktycznie istnieje?
No, ja już tu widziałem blok obok, mniej więcej mówię, z wykształcenia jestem elektronikiem, budowlańcem, więc wiem, jakie te rozwiązania rynku są, tylko wiem, że nie wszystkie są dobrymi rozwiązaniami, sprawdzonymi rozwiązaniami, a sztuka polega na tym, żeby wycelować w to, co dobre i sprawdzone. Wrażenie robi wasza spółdzielnia. Można być gospodarnym, można być takim właśnie nastawionym na mieszkańców.
Jesteśmy świeżo po spotkaniu z naszym panem prezesem Jackiem Tomasiakiem. No i proszę powiedzieć, czego można się dowiedzieć na takim spotkaniu, jak właśnie to dzisiejsze.
Oj, bardzo wiele można się dowiedzieć, przede wszystkim jak wykorzystać potencjał zasobów mieszkaniowych, między innymi, i tutaj przede wszystkim dlatego się znaleźliśmy, do samowystarczalności energetycznej. Sandomierska Spółdzielnia Mieszkaniowa jest bardzo porównywalna do Spółdzielni Lubartowskiej w kontekście ilości zasobów i borykamy się z tożsamymi problemami, jeżeli chodzi o koszty dostarczonej energii cieplnej i te rozwiązania wprowadzone tutaj w spółdzielni w Lubartowie, bezprecedensowe w skali całego kraju, są dla nas bardzo imponujące i są przede wszystkim bodźcem. Chcielibyśmy w tym kierunku też nasze zasoby mieszkaniowe rozwijać.
Nasze spółdzielnie, tutaj spółdzielnia Lubartów i spółdzielnia Sandomierska jest bardzo zbliżona, zarówno jeżeli chodzi o zasób Mieszkaniowy, jak i członków, także jesteśmy podobnymi spółdzielniami, dlatego też zdecydowaliśmy się tutaj do Państwa przyjechać. Naprawdę jestem osobiście pod wielkim, ogromnym wrażeniem, jak tutaj Państwa spółdzielnia się rozwinęła, jakie macie różnego rodzaju rozwiązania, więc na pewno będziemy tutaj współpracować, czerpać z Państwa spółdzielni wzorce i mi się wydaje, że będziemy próbować naśladować Państwa rozwiązania.
Sandomierska Spółdzielnia Mieszkaniowa jest porównywalna do Lubartowskiej Spółdzielni. Mamy ponad 3000 lokali, prawie 10 tysięcy mieszkańców. W sumie w bloku zarządzania mamy zarządzanych 62 budynki wielorodzinne, także porównywalnie jesteśmy do Lubartowskiej Spółdzielni. Ja osobiście jestem pod wrażeniem, jestem tutaj i z zastępcą, i z Radą Nadzorczą, z częścią Rady Nadzorczej. Wszyscy jesteśmy pod wrażeniem, że prezesowi Tomasikowi udało się być niezależną spółdzielnią, jeśli chodzi o zapotrzebowanie energetyczne. I to samo chcemy zrobić w Sandomierskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ponieważ ciepło systemowe cały czas rośnie, cena jego osiąga horrendalne już ceny. Mieszkańcy muszą podołać temu, nie chcę powiedzieć wyzyskowi, ale na pewno nie godzą się z takimi kosztami. Wiemy dobrze, że od 2028 roku cena energii będzie coraz droższa, dlatego będziemy się starali alternatywne źródła energii pozyskać, jeśli chodzi o zasilanie naszych budynków, iść w tym samym systemie. Dodam tylko jeszcze, że to jest po prostu ostatni rok też na to, żebyśmy mogli uzyskać takie dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Krajowego. I dzięki wiedzy panu prezesa i jego doświadczeniu też wiemy, jakich błędów nie popełniać, jak się do tego przedsięwzięcia przyłożyć, jak zrobić specyfikację i tu jesteśmy wdzięczni za to, że nas zaprosił, że nam pokazuje, nie ukrywa, więc na pewno jako rodzina spółdzielców wspieramy się i za to serdecznie mu dziękuję.
Nasza spółdzielnia, podobnie jak państwa spółdzielnia, powstała w tym samym czasie, w 1959 roku. Była rejestracja, posiada 62 budynki mieszkalne, wielorodzinne oczywiście. Staramy się robić wszystko, żeby ułatwić życie naszym mieszkańcom. Szukamy innowacji, pomysłów innowacyjnych, ponieważ nie chcemy wyważać otwartych drzwi. A słyszeliśmy właśnie, że w państwa spółdzielni macie bardzo aktywnego pana prezesa, bardzo aktywny zarząd. Spółdzielnia kwitnie, więc nawiązaliśmy kontakt. Właśnie pan prezes przed chwilą przedstawił nam swoją, to znaczy koncepcję, w jaki sposób państwa spółdzielnia dochodziła do Samowystarczalności energetycznej w poszczególnych budynkach. Jesteśmy tym zafascynowani. Pan prezes jest, wasz pan prezes jest bardzo dobrze przygotowany merytorycznie. Jestem pełna podziwu naprawdę, jeśli chodzi o zaangażowanie w poprawę warunków płacowych i co się na to składa dla mieszkańców przede wszystkim. To jest to olbrzymia ulga dla mieszkańców, także gratuluję członkom waszej spółdzielni <laughs> wyboru takiego zarządu i takiej rady nadzorczej, których oczywiście pozdrawiam.
Ja jestem zachwycona w ogóle entuzjazmem pana prezesa i w ogóle tyloma rzeczami, które dokonał w tym swoim czasie panowania. Życzyłabym sobie takiego gospodarza u nas w spółdzielni. Co prawda my już w swojej spółdzielni robiliśmy zmiany zarządu trzykrotnie. Mam nadzieję, że ten zarząd pójdzie w ślad za prezesem Tomasiakiem i dokona tego najważniejszego kroku, czyli odłączenia się od pecu, który niestety wykańcza naszych mieszkańców wysokimi cenami ciepła. Mam nadzieję, że nasi prezesi zasięgną dużo informacji i będziemy mogli te technologie wprowadzić w naszej spółdzielni.
Kolejna spółdzielnia mieszkaniowa odwiedziła nas na spotkaniu dotyczącym odnawialnych źródeł energii.
Tak, i to jest już nie nasta, tylko dziesiąta. Już kilkadziesiąt spółdzielni nas odwiedziło jako spółdzielnię mieszkaniową. Jest nam niezmiernie miło. To po pierwsze. Po drugie, cieszymy się, że z dobrych rozwiązań, z rozwiązań, które pozwalają zaoszczędzić grube pieniądze spółdzielniom mieszkaniowym, a przede wszystkim, bo spółdzielnie mieszkaniowe to mieszkańcy mieszkańcom, wszyscy chcą korzystać. Tak naprawdę kopiują nasze rozwiązania, przenoszą do siebie, do spółdzielni mieszkaniowych. Z środków, które są zewnętrzne, też korzystają. Ja tylko przypomnę, że my jako spółdzielnia mieszkaniowa na to przedsięwzięcie do tej pory pozyskaliśmy już ponad 30 milionów złotych. Czyli to są środki, które wzięliśmy z zewnątrz, którymi rozliczyliśmy inwestycje w tych 50% dokładnie tak, jak umawialiśmy się z mieszkańcami. I dokładnie te nasze rozwiązania kopiują dzisiaj inne spółdzielnie mieszkaniowe. I to nie tylko mniejsze, to są i małe, i średnie, ale i duże, bo <clears throat> pamiętamy, że mieliśmy tutaj Spółdzielnię Mieszkaniową Praga Południe, gdzie również nasze rozwiązania aktualnie są wdrażane. Także my jesteśmy naprawdę, naprawdę zadowoleni, że przetarliśmy te szlaki i wszyscy nam mówią, w końcu nie będą nam lokalne PC, LPC czy też innego rodzaju weolie narzucać cen za energię cieplną. I dopiero teraz też wszyscy podkreślają, w chwili, kiedy okazało się, że niepotrzebny nam jest do niczego PEC, to raptem się odzywa prezes PEC-u, że on chce się z nami tutaj porozumieć, czy my na pewno wypowiadamy umowę, czy my na pewno ciepła nie będziemy brali, czy my naprawdę jesteśmy zdecydowani, żeby tego typu przedsięwzięcie realizować. Ja przypomnę, że my PEC-owi w Lubartowie wypowiedzieliśmy umowę z końcem listopada. 6 miesięcy musiało minąć, żeby ktokolwiek z PEC-u nawet nie zapukał do drzwi, nawet nie zadzwonił, tylko wysłał pismo. Czy wy na pewno wypowiadacie tą umowę, którą wypowiedzieliście 6 miesięcy temu? No, tak działają, rozumiem, miejskie spółki, tak działa miasto, więc pogratulować zarządzania tego typu jednostkami. Natomiast no, zastanawiam się, kiedy w końcu PEC obniży taryfę. Bo ja przypomnę, że pan Paśnik jeszcze w poprzedniej kadencji, pod sam koniec, powiedział, że rozwiązanie, które teraz PEC zastosuje, czyli przejście na gaz i kogenerację, produkcję również energii elektrycznej, spowoduje, że on to, co obiecał w poprzedniej jeszcze kampanii, no właśnie się iści na naszych oczach i będą obniżki za ciepło. No, od pierwszej obietnicy o tych obniżkach padły 6 lat temu, drugie 2 lata temu. Nie wiem, mi chyba wypadną, resztę włosów mi wypadnie z głowy, a tych obniżek się zapowiedzianych nie doczekam.
Skoro tyle spółdzielni odwiedza właśnie naszą lubartowską spółdzielnię, żeby dowiedzieć się czegoś właśnie na temat odnawialnych źródeł energii, no to proszę może zdradzić coś dla naszych widzów, dla mieszkańców zarazem i jak to właściwie wszystko działa.
Tak jak żeśmy zapowiadali. Cieszymy się bardzo, bo po walnych zgromadzeniach również skonsultowaliśmy to z mieszkańcami. Zresztą mieszkańcy zobaczyli olbrzymie zwroty za centralne w tym roku. Te zwroty nie wzięły się z niczego. Ja czekałem, nie odzywałem się wcześniej, bo czytałem na forach, czy też słyszałem komentarze, że to się nie opłaca, że poszliśmy w złą stronę, że to wcale nie będzie takie opłacalne. Więc ludzie po swoich kieszeniach odczuli, czy to się opłaca, czy nie opłaca po pierwsze. Całe towarzystwo chyba liczyło, że mieszkańcy po rozliczeniu sezonu oburzą się, że coś jest za drogie, że coś jest niewłaściwe i przyjdą do nas ze kosami postawionymi na sztorc. Ja taką ciekawostkę zdradzę w tym momencie. Miesiąc listopad i grudzień to były miesiące, gdzie panowała ciemność. Przez cały miesiąc mieliśmy 5-6 dni słonecznych na 60.
Więc mieliśmy ciemno, wszyscy pamiętamy zresztą. Czyli wtedy nie mieliśmy żadnych uzysków z energii elektrycznej, nie mieliśmy żadnej autokonsumpcji, czyli 100% energii, którą wpuściliśmy w budynki wielorodzinne, musiała być ta energia wyprodukowana z tylko i wyłącznie prądu. I co się okazało, kiedy podliczyliśmy sobie koszty zakupu energii z sieci, pamiętajmy, to jest, nie jest tania ta energia i powinna być prąd, ciepło wyprodukowane z prądu powinno być droższe niż ciepło systemowe, czyli ciepło z pecu. I teraz proszę sobie wyobrazić, że za listopad i za grudzień, jak policzyliśmy, koszty nasze wyprodukowania energii na pompach bez grama słoneczka, bez grama światła, czyli bez grama autokonsumpcji, czyli czysto z prądu, to wyniosły nas 70% kosztów pecu, czyli 30% oszczędności. Absurd! Nie powinno tak być. Jak coś się produkuje z prądu, z energii, to jest to tańsze niż z węgla, a okazało się, że jest. Wniosek: bardzo droga taryfa w Lubartowie to raz. Druga rzecz, pompy, które zainstalowaliśmy, pamiętajmy, że to są pompy wysoko temperaturowe i mieszkańcy, myśmy celowo nie mówili mieszkańcom, które bloki odłączyliśmy, które odłączyliśmy wcześniej, które później, nic nie mówiliśmy, pary z buzi nie puściliśmy, ale po sezonie okazało się, że nie było żadnych problemów. Mało tego, pracownicy specu przybiegali i coś jest chyba nie tak, jakaś awaria, bo budynek nie bierze ciepła. Nie, nie bierze ciepła, bo myśmy zakręcili zawory. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Obiecuję, że przeprowadzimy jeszcze przed sezonem grzewczym we wrześniu specjalne szkolenie, ale to, co mogę już podpowiedzieć dla naszych mieszkańców, to musimy zmienić system funkcjonowania. Nie musimy, ale możemy poprawić, żeby pompy jeszcze lepiej działały, bo tak jak się przyzwyczailiśmy, one też będą działały. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Teraz ciepło będziemy mieli bardzo tanie. Jeżeli będziemy widzieli, załóżmy, ruszymy z sezonem we wrześniu, a październik już będziemy w sezonie grzewczym i będzie taki dzień jak dzisiaj, słoneczny, to my w dzień, jak widzimy słońce, odkręcajmy zawory na maksa. Niech się mieszkania przegrzewają, bo wtedy mamy ciepło za 0 złotych. Nie płacimy nic. A na wieczór, jak mieszkania nawet dogrzejemy mocno, przykręćmy sobie wtedy zawory, więc w nocy będziemy mieli sytuację taką, że nasz asortyment w mieszkaniu, meble, łóżka, stoły, krzesła, wszystko co mamy w mieszkaniu, ściany, beton, one będą nam ciepło oddawały. Jeszcze poprawimy sobie wskaźniki. Natomiast niezależnie od tego, no my też będziemy mieli pewne niespodzianki, jeżeli chodzi o Najbliższe miesiące. Myśmy zapowiadali, sprawdziliśmy, jak będzie nam się amortyzowały i zwracały przede wszystkim koszty, jeżeli chodzi o kredyt, ponieważ jesteśmy cały czas w tym kredycie 50%, czyli 50% spłacamy z tej oszczędności na energii cieplnej te kredyty. I w tej sprawie na pewno będziemy mieli kilka niespodzianek, bo myśmy zapowiadali, że to będzie 7, może 10-letni okres zwrotu tej inwestycji. Na jesieni przedstawimy, jak już podpiszemy odpowiednie umowy, kolejne niespodzianki. No i najważniejsza rzecz, w którą wchodzimy, to również na walnych zgromadzeniach informowaliśmy, magazyny energii, które magazyny energii również przyspieszą nam zwroty i te magazyny przede wszystkim pozwolą nam dodatkowo zaoszczędzić środki finansowe, dzięki którym mieszkańcy, mam nadzieję, że nie za 10 czy 7, ale za 3-4 lata poczują po prostu je wszystkie w kieszeni. Więc tych zmiennych jest dużo. Na szczęście również przepisy idą w taką stronę, które ułatwiać nam będą jako spółdzielni mieszkaniowej obrót energią elektryczną w większym zakresie niż byśmy sobie tego życzyli. To, co już jest nas zadowala, natomiast dowiadujemy się o kolejnych nowelizacjach przepisów, więc będziemy mieli na pewno czym się dzielić z mieszkańcami i to myślimy, że szybciej niż planowaliśmy.